Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, za mną jest taka młoda wisienka i naliczyłem 22 wisienki. Słuchajcie, 22 wisienki, z czego 20 zjedzą ptaki, a ja może coś dziubnę też do dzioba. Taka jest wiosna. Słuchajcie, sucho, zobaczcie jak pieprz. Wiatr wieje, że po prostu głowę chce urwać. Winogron przeżył zimę i zobaczcie, jak go przymroziło, jak go ścięło. Coś tam odbija, ale ledwo co. Jak kwitł rzepak przyszło, słuchajcie, przymrozki przyszły i zobaczcie, jak cisa ścięło tak samo. Jak oberwał, wszystko się sypie, przymroziło, poparzyło, krótko mówiąc. Ta ujemna temperatura też potrafi tak właśnie, ja to nazywam poparzyć, nie? I jakie to ma następstwa, moi drodzy, właśnie coś takiego? To, że pszczelarze, dbając o swoje pszczoły, podkarmiają te pszczoły. Podkarmiają. No, żeby nie głodowały, bo pożytku nie ma, tak? Jak kwitnienie rzepaku było, to przyszedł przymrozek, no i się skończyło. W tej chwili nie widzę żadnych kwiatków. Pszczoły coś tam zawsze wyniuchają, ale to jest marginalna ilość, jeżeli chodzi o takie, wiecie, rozwój potężny, rozwój pszczół, jakieś prace hodowlane, inne rzeczy. Jeżeli ktoś chce teraz takie robić, prace hodowlane i tak dalej, no to niestety musi na to wydawać pieniądze i kupować. No nie ma innego wyjścia. I podkarmiać. I teraz 1000 razy, słuchajcie, mówiłem swoim sąsiadom okolicznym, który tam ma 200 metrów, tam ma 300 metrów. Jak będziesz podkarmiał swoje pszczoły, zadzwoń do mnie, poinformuj mnie, żebym wiedział po prostu, jak się przystosować do danej sytuacji. Dogadajmy termin i tak dalej, i tak dalej. Kiedy będziecie to wszystko robić? Słuchajcie, pszczelarze to jest po prostu, nie wiem, jak to nazwać, taka trudna nacja. To są tacy trudni ludzie jacyś, co no każdy, nie wiem, jakieś ma swoje ambicje, nie wiem, że on jest 30 lat, czy tam 35 ma pszczoły, to synek, co ty tutaj, ja ci się będę spowiadał w ogóle, kurczę, kiedy ja mam karmić, kiedy co. Oni nie biorą sobie tego do głowy, że to jest ważne w dzisiejszych czasach, że to jest ważne. Synchronizować działania pszczelarzy na danym terenie to jest bardzo ważne. No i co oni robią? Podkarmiają. A ja mam rojełapki takie różne, słuchajcie, zapachowe poustawiane i nagle pełno pszczół tam zagląda. Pełno, pełno, pełno. Dlaczego? No bo jeżeli on daje syrop, czy tam coś daje, to stymuluje te pszczoły. Pszczoły mają w głowie, że jest gdzieś pożytek i go szukają. Więc ja nawet nie muszę, słuchajcie, dzwonić do nich, czy podkarmiasz, czy nie, bo ja widzę po zachowaniu swoich pszczół, <laughs> że futrują swoje pszczoły. I teraz, gdybym miał pszczołę Buckfast, słuchajcie, Taką jak miałem na samym początku, no to bym miał sfałszowany miód, bo to, co oni by wlali do swojego ula, to ja bym miał przyniesione do siebie na pasiekę, plus wszystkie, no i tu się nie boję użyć tego słowa, syf, który mają w tych ulach. No bo niestety niereformowalni. Jakiś parownik doktora Kwaska i tak dalej. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Kwas to jest do akumulatorów, chłopie. No takie hasło usłyszałem. Kwas jest do akumulatorów. No to ja wam teraz pokażę najsłabszą rodzinę. Rodzinę, która poszła do zimy bardzo fajnie przygotowana, ale pan dzięcioł zrobił tutaj takie mocne kuku tym pszczołom. No, widzicie, jak latają? Tutaj brody wiszą. Najsłabsza rodzina brody wiszą. A tu dzięcioł połowę kłębu. Połowę kłębu, słuchajcie, wyżarł, wyjadł po prostu z tego ula. I ja się strasznie obawiałem, że te pszczoły sobie nie dadzą radę. No ale zobaczcie, zastosowałem leczenie parownikiem doktora Kwaska. Wiecie, jak wygląda, wiecie, jaka substancja. I te pszczoły poszły do zimy czyste z warrozy. Dzięcioł im nie dał rady. Przyszła wiosna, pokazywałem wam na swoich filmikach, że zastosowałem ponownie przed kwitnieniem rzepaku parownik doktora Kwaska, żeby wyeliminować całą patologię, która powstała podczas zimowli i ewentualnie tą warrozę, która przezimowała, dobić. No i teraz pójdę sobie po niezbędne akcesoria pszczelarskie, żeby wam zrobić taki szybki, szybki przeglądzik właśnie nie najsłabszej rodziny, która poszła do zimy, tylko fajnej rodziny, ale z zimy wyszła najsłabsza na skutek pana dzięcioła. On je tam podbierał dosyć grubo, bo ja się nie interesowałem, miałem wyjazdy, różne rzeczy, po prostu nie miałem czasu tego pilnować i tak dalej, i tak dalej. Tak więc szybciutko sobie wrzucę jakiś kapelusik. No i zobaczymy, co u tej rodziny jest. A, jest godzina, słuchajcie, już słońce zachodzi. Tak, za niecałą godzinę zajdzie słoneczko. Temperaturę mamy jakieś, kurczę, 16 stopni. Strasznie zimny wiatr wieje, mnie w koszulce jest zimno. Więc postaram się to zrobić bardzo sprawnie, żeby tych pszczół moich nie nadwyrężyć.
Pauza. Co jest mi potrzebne do obsługi moich pszczółek? Takie spawalnicze rękawiczki lateksowe i dłuto. No i kombinezon taki, który mam, słuchajcie, 10 lat. Jak ktoś by pytał, to to jest produkcja firmy Socha. Uważam go za najlepszy kombinezon, dlatego po prostu go używam. Nie jest za gorący, a nie ma żadnych otworów i tak dalej, i tak dalej. Mam już rękawice spawalnicze. Mam, słuchajcie, powiedziałem kombinezon, nie, bluzę mam, widzicie? Po prostu bluzę firmy Socha. Biorę dłuto i lecimy zrobić kipisz w ulu. Zobaczymy. Może nie złapę kleszcza afrykańskiego, który zabija 50% populacji, bo teraz ludzie, czym oni nam jeszcze będą straszyć, powiedzcie. Żebyśmy na świeże powietrze nie wychodzili, żebyśmy nie wiem co. Żebyśmy się cały czas bali, nie? Patrzcie, jakie ocieplenie, nie? Wielkie ocieplenie, grube ocieplenie. Po co latem ocieplenie? Po co? Po co, po co? Jak wiecie, dymu nie używam, dlatego że ja z moimi pszczołami się potrafię dogadać. Co robią moje pszczoły? Najsłabsza rodzina, o, pokrzywa. Najsłabsza rodzina wylądowała tutaj na jednym korpusie. Tak na 6 ramkach była. Potem się zrobiło z tego połowa mniej, bo pan dzieciął. <clears throat> No i na poprzednich filmikach powiedziałem, że kładę tutaj, słuchajcie, ramki z węzą. Cały korpus. Praktycznie przed wiosną jeszcze to zrobiłem, bo nie mam czasu potem obsługiwać tych moich pszczół. I teraz sobie zajrzymy do nich. Co tu wykombinowałem, moje śliczne, cudowne łobuzy. Cześć! Jak się macie? Idźcie sobie do gniazda, bo ja tu nie chcę was w powietrze. Bo tu jest młoda pszczoła. Delikatnie, bez trzaskania. Jak się ktoś obchodzi tak umiejętnie z pszczołami, to jest git. To jest dobrym pszczelarzem i rozumie, o co chodzi w pszczelarstwie. Dobra. Gdzieś tu może statyw jakoś usadowię. Kupiłem sobie nowy statyw, słuchajcie. Żeby wam kręcić jakieś normalne filmiki, a nie takie, wiecie, takie brzydkie.
Ustawimy to jakoś. O, zrobimy odległość. No i co mnie tu interesuje? W drugim korpusie mnie najbardziej interesuje zawsze środkowa ramka. Dlaczego? Dlatego, że czy tu mamusia wyszła z czerwieniem? No to patrzymy. Zaglądamy do tych łobuzów. Chować się. Chować się. Moje projekty pszczelarskie. Co wy tu macie? Wow! Mamusia tutaj zasiała wszystko pięknie. Widzicie, tu już jest taka ramka z węzy odbudowanej, gdzie tu się pszczoła wygryza, bo to jest świeża rameczka, a tu już mamusia wszystko uzupełniła i mamy piękne larwy w środku. Nie wiem, jak to zrobić. I tu mamy tak samo. To, co się wygryza, to wszystko jest zaraz uzupełniane. U góry mamy taki wianuszek pokarmu, czyli gniazdo jest, można powiedzieć, solidne. Ja sobie pozwolę sprawdzić, czy tu nie biega mi moja mama. O ile to tak zauważę, chociaż ja mam bardzo spokojne pszczoły, one zobaczcie, nie latają gdzieś jak wariatki po tych plastrach. Nie robią takiego, wiecie, takiej paniki, że można sobie poglądać fajnie, nie? Do mnie dzieci przychodzą małe, na przykład od szwagra czy coś, czy tam od znajomych i ja im tylko kapelutek daję na głowę i popatrz sobie, zobacz sobie pszczółki, jak wyglądają. To możemy na przykład tym pszczółkom o coś tam pogłaskać je i te dzieci głaskają i to się nic nie dzieje, tu nikomu krzywda się żadna nie robi. Pozwolicie, że was tu na chwilę tak oprę. Czekajcie, czekajcie, żeby one mi tam nie przeszły gdzieś niepotrzebnie. <clears throat> Sprawdzę sobie drugą ramkę centrum gniazda. Znaczy centrum gniazda to jest na dole oczywiście. Zobaczcie, ile czerwiu, wow! Bez futrowania, bez niczego. Cała rama czerwiu, u góry jedzenie. I patrzcie, ile sobie tutaj naniosły świeżego nakropu skądś tam. No larwy, wszystko git. A na dolnym korpusie, wow!
No i co, dzięcioł wam nie dał rady, tak? Nie dał wam rady. Co tu się dzieje? Tu jest troszkę czerwiu i słuchajcie, tu gdzie się wygryza czerw, to sobie nakrop naniosły. Czyli dają radę, bez problemu dają radę. Widzicie? Wygryza się czerw, noszą miód. I tu jest dużo miodu u góry. <coughs> No uciekaj. Myszko. O, ta ramka ma wagę. Fajną ma wagę, słuchajcie, patrzcie, tu sklepią ładnie. Tutaj sklepią, cała rama miodu. Pszczelarz nie wyda złotówki na te pszczoły, słuchajcie. Ale trutni dużo jest. Wypasają się. Wiecie co, no nie będę tutaj przekopywał tego gniazda całego, bo to nie ma po prostu najmniejszego sensu zakłócać tym pszczołom. Tym bardziej, że ta ramka jest wietrzona w tej chwili dłuższy czas, a tu jest świeży czerw. Jajka stojące, larwy, niech one szybciutko nabiorą temperatury i tyle. No i co, pszczoły się nie wyroiły. Nie wyskoczyły na drzewo. Troszkę wam tu dolepię, żebyście miały cieplej. Bo teraz zapowiadałem taką pogodę, która, słuchajcie, będzie bardzo niekorzystna. Zimno, deszcze, burze. Więc nawet jakby był jakiś pożytek w naturze, to niestety pszczoły z tego nie skorzystają. Tu jest otworzony pajączek po to, żeby to ocieplenie oddychało, bo to też jest bardzo ważne. Żeby gąbka po prostu nie była mokra, bo jak będzie mokra, to będzie zimna. Pszczoły podgrzewają tą gąbkę przez tą powałkę winidurową i <clears throat> różnica temperatur powoduje to, że ta gąbka łapie wilgoć i robi się ciężka i mokra. A jeżeli jest wentylacja, to to przez tą gąbkę sobie tak fajnie migruje, że jest sucho. To dla ludzi, którzy by chcieli podpatrzeć mój pomysł na to wszystko, nie? A reszty rodzin nie będę rozkopywał, bo to po prostu nie ma sensu. One są o wiele mocniejsze i mają dla mnie miód do odbioru, ale ta wyszła z zimy właśnie nie przez choroby, nie przez różne inne rzeczy, najsłabiej.
I zobaczcie, naturalne pszczelarstwo, parownik doktora Kwaska i dajemy radę, nie? I zobaczcie, zero agresji, nie muszę używać dymu, pszczoły posłuszne. No skąd to się, że tak powiem, bierze? Ta agresja u tych pszczół. Ja wam powiem tak, <clears throat> jak nie potrafiłem jeszcze do końca leczyć tych swoich pszczół właściwie, tak naprawdę skutecznie z różnych chorób, to były takie nieprzewidywalne. Można było fajnie przy nich popracować, ale. Coś tam zawsze podskoczyło, coś tam, wiecie, jakieś wzbijanie w powietrze, jakieś takie rzeczy, albo taka nerwowość w ogóle <clears throat> po tych plastrach, zaraz latały, coś tam, coś tam. Stres, po prostu pszczoły były w stresie. A widzieliście tu jakiś stres w tej rodzinie? Bo ja nie widziałem. Pełny spokój, cisza. Dlatego jeszcze raz, po raz milionowy albo miliardowy powtórzę się. Najważniejsze jest zdrowa rodzina. Brak warrozy albo marginalna ilość warrozy i brak chorób, które towarzyszą. Wtedy te pszczoły funkcjonują normalnie. Nie trzeba ich futrować, bo same sobie naniosą. Może ja z tej rodziny nie wytargam teraz miodu, tylko je poszerzę. Poczekam, aż matka natura będzie w swojej obfitości łaskawa w końcu wydać jakiś pożytek taki, który ja odbiorę. Bo w pszczelarstwie amatorskim co się liczy, słuchajcie, żeby nie wydawać na pszczoły pieniędzy. Z tej rodziny nie wezmę miodu, z innych wezmę, bo są o wiele silniejsze. <clears throat> Po prostu nie było tam dzięcioła. A ta da mi miód, nie wiem, może nawłociowy dopiszę pogodowo. No bo jeżeli teraz by się zaczęła kwitnąć u mnie akacja, a jeszcze w ogóle się na to nie zapowiada. Gdzieś już widzę, po prostu ludzie mówią, że akacja im kwitnie, znaczy u nich na terenie akacja kwitnie, popularnie nazywana akacja, bo to jest prawidłowa nazwa robinia akacjowa, tak to się nazywa. Na cały tydzień ma lać, mają być burze, gwałtowne opady i ma być zimno. Noce mają być zimne, 5-6 stopni. No to jak można liczyć na miód akacjowy z tej rodziny?
Mnie najbardziej interesuje to, żeby tutaj nic nie musieć robić, tylko zajrzysz od czasu do czasu, jest miód, zabrać. Proszę bardzo. Nie ma miodu, no to czekamy, aż będzie. A jak w ogóle sezon będzie taki kiepski, to po prostu nie zabiorę tego, żeby miały na czym zimować. I tyle. I na koniec lata pójdzie parownik doktora Kwaska, pszczoły pójdą do zimy. Cała robota. Gdybym miał, słuchajcie, ule drewniane, bo tamten jest styrodurowy, to by pan dzięcioł takiej roboty nie zrobił i ja bym, że tak powiem, wiecie, miał też z tej rodziny miód. No i na tym to wszystko polega. No ale dzięcioł też musi coś jeść, no to nie ma tak, ja powiedziałem, albo w lewo, albo w prawo. Natura to musi wszystko regulować, a ludzie coraz bardziej ingerują i wsadzają swoje brudne paluchy do tej natury, a potem wszyscy cierpimy na tym, bo wszystko choruje. Pszczoły chorują, zwierzęta chorują, my chorujemy. Coraz więcej różnego paskudztwa, słuchajcie, migruje przez nasze działania na tereny, na których nie powinny występować. I najgorsze jest to, że potrafią się przystosować do tych warunków, nie? Bo dzisiaj słyszę o kleszczu jakimś tam z Afryki, który, już wcześniej mówiłem, jest bardzo niebezpieczny. No a czy ja mam tu jakiegoś kleszcza? Kurczę, nie wiem. Chyba nie mam. Zobaczymy, jak się będę kąpał. <laughs> To się muszę dobrze sprawdzić, czy nic mi gdzieś tam nie weszło. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Nie wiem, czy ten filmik w ogóle wniósł coś w wasze życiorysy, czy nie. Czyli w przemyślenia jakieś na ten temat, <clears throat> bo dlaczego ja to kręcę? Dlatego, że już wspominałem o Danielu z Pasieki Krasnowo, który gdzieś tam zawsze tak <clears throat> zimową porą, słuchajcie, z reguły styczeń, on czyta kalendarz biodynamiczny. To jest odnośnie zasiewów rolniczych, tam bla, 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 i on przekłada to na nasze warunki pszczelarskie, ponieważ jest bardzo dobrym pszczelarzem i potrafi to, że tak powiem, wiecie, no, przetłumaczyć jakby, nie? I to się wszystko sprawdza. No i się ten rok, ja wiem po prostu, jak będzie wyglądał, bo mi się już któryś raz to sprawdza. No dlatego nie inwestuję w jakieś prace hodowlane, w jakieś różne rzeczy, bo bym musiał tutaj palety z jedzeniem mieć. Co by to powodowało?
Zakłócenie, że tak powiem, tego schematu <clears throat> rozwoju rodziny pszczelej, jakieś rojenia, jakieś, słuchajcie, dziwne rzeczy, bo to się wszystko by nie zgadzało. To, że dasz sztuczne jedzenie do ula, to się nie zgadza pszczołom. One nie są takie, wiecie, głupie w cudzysłowie, bo zaraz to się skończy i potem jest przerwa i potem tego nie ma. To jest po prostu jedno takie, wiecie, kołomyja i potem są takie głupie zachowania. Powstaje stres w takiej rodzinie. To jest najgorsze. Zestresowana rodzina chorobami, zestresowana warrozą, zestresowana takimi działaniami pszczelarza, że on tam coś robi, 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 bo coś tam chce zrobić. W efekcie powoduje to, że wszystko się nie układa. Jest agresja, jest różne po prostu zachowania, których nie da się przewidzieć do końca. A one siedzą spokojnie na tyłeczku i czekają na kolejny korpus z węzą. Tyle. Kończę to marudzenie, słuchajcie. Susza. Potem będzie za dużo wody i tak będziemy w kółko narzekać. Trzymajcie się.